Wszystkim, ja jestem Julia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj zrobię takie na Halloween dla dzieci poparzenie, które wygląda właśnie tak. Ono jest z, oczywiście podkładów do powiek i nie zawiera tak dużo czasu i oczywiście jeśli chcecie, możecie zrobić to bardzo szybko. To ja zacznę od drugiej ręki. Ogólnie efekt wygląda tak. No i tak, mam drugą rękę i muszę najpierw rozprowadzić wodę. Teraz biorę taki róż dosyć, właśnie taki, i maluję równomiernie.
Jak czucie się trzeba to zabić.
Oczywiście może mi ta druga ręka nie wyjść, ponieważ jestem praworęczna i nie umiem niestety malować prawej ręki, dlatego może to tak dziwnie wyglądać. To biorę jeszcze więcej.
Skoro w końcu się napisał.
I trochę poryła.
Dobrze, i biorę czerwień, taki jaśniutki, jak malinkowy czerwień.
Poryła.
I też naprowadzam.
Patrzysz? Zrobię to jeszcze raz.
Jeśli chcecie palce, też możecie. Teraz ciemny czerwień.
Czasem ty. Cholernie ślisko.
Dobrze, i to na razie powinno wyglądać tak. No jeśli chcecie, to możecie też troszkę różu dodać i palce troszkę pofarbować tu.
Dobra,
Strzepę to i równomiernie też pomaluję.
Wspaniała woda. Naprawdę cudowna.
No i tak. To powinno wyglądać tak. O tak, no wygląda, że to jest nierównomiernie, ale tak naprawdę to jest bardzo równomiernie i rozmazać trzeba lekko.
Sama wchodzi do wody.
Żeby to było wyglądać jak prawdziwa, prawdziwa dłoń, tak poparzona. No i to efekt powinien wyglądać tak.
Albo nic.
Wiem, pewnie mam za dużo światła, ale to jest, tutaj jest różowy, tu czerwony. No i to też mam drugą rękę taką. Jeszcze zrobię tutaj te żyłki. I teraz biorę zwykły pędzelek, o taki jak stosują inni.
Będę schłodnie
I biorę fioletową i robię takie żyłki. Kostki maluję tak rzadko.
W tym tempie nigdy nie dołączymy do oddziału.
Skoro już jest pan mądry, otrzyma wyrobione.
I rozmazuję. Było bardziej tak realistycznie.
Zwłaszcza, że Nie zapominajcie, że portal i miejsce jest mi warto. Gdybyśmy myśleli bardziej
Dobrze. I to efekt wygląda właśnie tak.
To pan
Dwie ręce, idealne na halloween.
Moi do
Idealne na halloween. Też sobie roztrzepam. I tu jest wszystko idealne na halloween. Halloween, Halloween, Halloween. Też następny odcinek powinien być w przyszłym tygodniu, nie wiem. Prawdopodobnie będzie w przyszłym tygodniu i dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie dać łapki w górę. Łapka w górę. I błagam was, dajcie mi suba. Suba, suba, suba. No i oczywiście nie zapomnijcie obejrzeć tego odcinka i podać go znajomym. Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam was wszystkich. Julia Kasprzyk.
Eee!